Moją prababcię ocalił w ogóle Niemiec w trakcie powstania, bo stała w szeregu, który już miał wywozić ludzi, Polaków, do obozów koncentracyjnych, nie? I stała już w szeregu, nie? I była bardzo młoda. Ona wtedy miała, albo to było, to już może nie było powstanie warszawskie, to może była druga wojna. Już nie pamiętam, no któraś z tych wojen, nie? Już nie pamiętam teraz dokładnie, ale ogólnie historia polegała na tym, że stała w szeregu, nie? I zbierali Polaków, wsadzali do furgonetek i potem na pociąg i wywozili, nie? No i moja prababcia stała w tym szeregu i w pewnym momencie, bo moja prababcia była bardzo atrakcyjną, no, panną, bym powiedział, no bo wtedy ona była panną jakoś tak, nie? Ja nie wiem, pewnie coś, no nie wiem już teraz, ile miała lat, ale była bardzo ten. I podszedł, i była jedna z młodszych tych, co stali tam w szeregu i w pewnym momencie wziął ją Niemiec, ona tak, wszyscy stali w szeregu, wziął ją jakby za fraki, nie? I wyciągnął do tyłu za sobą, nie? I ją tak wziął siłą, nie? Ona na początku zaczęła krzyczeć, on jej w ogóle zamknął buzię ręką, nie? I zaciągnął w ogóle za taki ten, za taki budynek, gdzie oni tam stali. No i on zapytał się jej, czy będzie krzyczeć. Ona powiedziała, że nie będzie krzyczeć. On jej odkneblował jakby twarz i powiedział, żeby uciekała. No i ona wtedy właśnie uciekła przez dziurę w płocie i dzięki temu nie trafiła w ogóle do obozu. Więc no, insane, insane są historie. I jest mnóstwo jakichś takich historii, tylko bym musiał sobie poprzypominać, które mi ona opowiadała. Ale jest bardzo dużo. No tylko wiesz, jak ja to opowiedziałem, to było takie, no, takie, wiesz, że historia, nie? Jak moja prababcia to opowiadała, też było insane. To było, takie historie miała. I jak on, no, to głowa ma przewalone, no, to było piękne były te historie niektóre, naprawdę. Aż mrożące krew w żyłach. Naciusz, dziękuję bardzo za 3 miesiące. Pierwszy tomik zamykany i spoko Madzia, 13 miesięcy.
Czyli gdyby nie ten Niemiec, to by cię dzisiaj z nami nie było. Pepopok.
No. Też prawda, no moja prababcia urodziła potem moją babcię, a moja babcia moją mamę. Więc tak, a potem mama mnie. Także to tak by było, to prawda. No. Dzięki bardzo, Naciu, za 3 miesiące i spoko Madzia, dzięki za 13 miesięcy. Dobrze, że nie w piątek. <laughs> Serio, forehead? No. No bo nie, no bo jeszcze mogłaby być ze strony ojca. No ale to tak samo by zadziałało, <laughs> żeby mnie nie było. Niemiec? Pogu? No. Moich pradziadków ratowało to, że...
Płacił 5 złotych. Moich pradziadków uratowało to, że już mieli być wywiezieni, ale zaczęli między sobą po niemiecku rozmawiać i też chyba ich cofnęli i uciekli.
O kurde! No ja pamiętam jeszcze... To jest w ogóle, moja rodzina ma jakieś w ogóle szczęście do takich rzeczy, nie? Pamiętam też historię jedną.
To jest dosyć smutna historia, ale jest, no, ale wiecie, zawsze taka smutna historia ma gdzieś szczęśliwy jednak koniec. W sensie, z której strony zazwyczaj jest szczęśliwa. I była historia, że moja prababcia miała dwóch braci, którzy no niestety oboje zginęli w wojnie, ale actually, i chyba to był jeden z pierwszych dni, kiedy wojna się zaczęła, chyba starszy z braci został wezwany do wojska, żeby pojechał. I pojechał, faktycznie, ruszył, wiecie, wyszedł z domu, przyjechał po niego wojskowy samochód, jakiś tam oficer przyjechał po niego i po drodze im się rozwalił ten samochód, tam nie wiem, w dziurę wjechali, czy tam opona się zepsuła, czy coś. No i musieli wysiąść z samochodu i zacząć naprawiać. No i naprawili samochód, wszystko tam już zaczęło działać, zmienili oponę i zaczęli jechać dalej do tego centrum takiego, powiedzmy, wojskowego. No i jak dojechali, to okazało się, że niecałe 15 minut temu to centrum zostało zbombardowane. Więc to są historie, które naprawdę są no, mocnymi historiami. Które wiesz, że gdyby nie ta dziura w drodze, no to on by był w środku, nie? Więc to są insane historie. Insane są historie. No, <laughs> dziura w drodze, pipopog. No, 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 no. No.
History Hiking kanał na YouTube, ciekawe historie z czasów wojny.
O, będzie można sobie zobaczyć kiedyś, no. <laughs> Dziura w drodze, with the clutch. No. No. A mówiła babcia, jak miał na imię ten... Nie, nie mówiła. Nie... Albo mówiła, już nie pamiętam, ale nie pamiętam. Nie mam pojęcia. Ale było paru naprawdę dobrych Niemców, zwłaszcza w Warszawie. Nie wiem, jak tam idzie, albo to w Warszawie było.
Te polskie drogi to jednak dobre są.
<laughs> Polskie drogi. Było paru naprawdę dobrych Niemców, którzy ratowali Polaków, Żydów, no. Było, było, było. Tylko o nich się mało mówi, ale było. Faktycznie.